Dzień dobry Państwu. Wczoraj w niedzielę do Polski przyleciała pierwsza grupa żołnierzy armii amerykańskiej, 250 osób. Docelowo w Polsce będzie stacjonowało 3,5 tysiąca żołnierzy amerykańskich. Jak myślicie, czy to jest dobrze, że do Polski przylatują żołnierze Armii Stanów Zjednoczonych, czy to jest źle? Pewna grupa widzów oczywiście odpowie, że dobrze, pewna grupa widzów odpowie, że źle. Jak należy na to spojrzeć, drodzy Państwo? Otóż należy na to spojrzeć bardzo prosto. Czy nie ma w Polsce 3,5 tysiąca mężczyzn, których można powołać do wojska? Oczywiście, że w Polsce, drodzy Państwo, jest 3,5 tysiąca chłopa, których można powołać do wojska, dać broń i uzbroić. Stacjonowanie jakichkolwiek obcych wojsk na terytorium Polski, jakikolwiek innego państwa, nie jest rzeczą dla tego państwa dobrą. Przekonaliśmy się o tym nie tak dawno, 2 lata temu, na Ukrainie, kiedy to niespodziewanie z baz wojskowych w Sewastopolu i na Krymie wyszły jednostki armii rosyjskiej w kominiarkach i media ogłosiły, że to są tak zwane zielone ludziki, a byli to zamaskowani żołnierze armii Federacji Rosyjskiej. Otóż 3,5 tysiąca żołnierzy amerykańskich nie obroni nas, bo jest ich po prostu za mało, przed napaścią, powiedzmy, Rosji, albo nawet Ukrainy, czy nawet Białorusi, która ma silniejszą armię od Polski. Polska jest takim krajem, który jest w stanie, drodzy Państwo, obronić się sam, ale pod jednym warunkiem, że do tego zagadnienia podejdzie się po prostu profesjonalnie i poważnie. To znaczy przede wszystkim wyłoży się pieniądze na armię i odpowiednio zacznie się szkolić kadrę, która tym interesem, czyli armią, ma zarządzać. Dlatego, że tak naprawdę armia to nie tylko żołnierze i uzbrojenie, ale kadra, oficerowie. Od nich zależy wszystko. Jeżeli dowództwo jest do niczego, to na nic się zda najlepsze uzbrojenie i duża ilość, drodzy Państwo, żołnierzy. I przekonaliśmy się o tym w czasie historii II wojny światowej, kiedy potężna armia rosyjska pozbawiona dowódców w wyniku czystek stalinowskich 37-38 nie była w stanie w pierwszym roku i drugim roku wojny walczyć równorzędnie z Wehrmachtem. To samo było we Francji, gdzie zdegenerowana kadra oficerska hołdowała starym koncepcjom wojskowym, to znaczy odbiegającym od realiów wojny w latach 40. XX wieku. To samo było w czasie kampanii wrześniowej w Polsce i tego się dla Was w szkołach nie podkreśla, że po prostu dowódcy polskich armii spakowali się i uciekli. Pozostawili nasze wojska bez dowództwa. Dlatego kampanię wrześniową przegraliśmy. Nie jest łatwo pokonać kraj, który ma dowódców, którzy autentycznie są profesjonalni i chcą tego kraju bronić. I najlepszym przykładem to są trzy wojny w Czeczenii, 92, 5, 99, kiedy mała czeczeńska armia zmusiła ogromną Federację Rosyjską do przerzucenia ogromnych sił, żeby maleńką Czeczenię, drodzy Państwo, ujarzmić. Maleńka Czeczenia, czyli kraj wielkości województwa podlaskiego, zmusił ogromną Rosję do przerzucenia 10% sił zbrojnych na terytorium Czeczenii. To samo było w czasie wojny sowiecko-fińskiej, tak zwanej wojny zimowej 39-40, kiedy maleńka Finlandia pod względem liczby ludności zatrzymała armię sowiecką. Finowie stracili mniej więcej 50 tysięcy zabitych żołnierzy, a Rosja sowiecka pół miliona. Amerykanie, drodzy Państwo, nie przysyłają do nas swoich żołnierzy dlatego, żeby nas bronić, dlatego że wojsko to jest najdroższa zabawka, jaka może być. Amerykanie bronią swoich interesów. Jakie to są interesy? To są interesy amerykańskich korporacji, żeby było jasne.
Czyli armia amerykańska jest dużą firmą ochroniarską. I ponieważ w 2014 roku zainwestowały Stany Zjednoczone duże pieniądze, sekretarz stanu USA Victoria Nuland podała 5 miliardów dolarów zainwestowano w dokonanie zamachu stanu na Ukrainie. Potem wybuchła, jak wiecie, wojna w Donbasie, a jak spojrzycie na mapę, to Donbas blokuje jedwabny szlak przez Ukrainę do Polski. Teraz niżej na mapie macie Irak i Syrię i tam znowu macie wojnę, czyli geograficznie znowu nitka jedwabnego szlaku jest zablokowana, która mogłaby biegnąć przez Turcję do portów na Morzu Śródziemnym. Czyli amerykańska histeria wojenna przeciwko Rosji spowodowana jest tym, aby zapobiec integracji gospodarczej Europy, Rosji i Chin w jedną przestrzeń gospodarczą. Temu celowi miał służyć przewrót na Ukrainie, temu celowi pośrednio służy wojna w Syrii, bo tam wchodzi jeszcze dodatkowy czynnik, czyli transport bez opłat, drodzy Państwo, ropy z terenów kurdyjskich i irackich do portów w Izraelu i w Turcji, bez po prostu opłat, które zbyt duże żądał reżim Asada za transfer tej ropy przez swoje terytorium, więc opłacało się zrobić wojnę, bo ta ropa teraz jest tańsza niż gdyby była rurociągami tłoczona do Syrii i za transfer trzeba było płacić. Na filmiku dalej macie jedną z największych amerykańskich korporacji gospodarczych, Altria, której mapa jest dostępna, znaczy sieć powiązań tych firm, marek poszczególnych produktów, ale które tworzą jedną firmę, jedną korporację, jest dostępna w internecie na stronie Właściciele Polski, gdzie chłopcy po prostu Rozwiązali tą łamigłówkę powiązań między poszczególnymi firmami. I tam widzicie sektor proszków do prania, czyli chemia gospodarcza, słodycze, chipsy, alkohol, papierosy, sektor bankowy. I to wszystko jest jedna firma, która w Polsce zarabia pieniądze. To jest właśnie 30% rynku w sektorze tych towarów, które są rozrysowane na tym grafiku. I to jest właśnie amerykański interes. Armia amerykańska jest firmą ochroniarską interesów amerykańskich na świecie, nie tylko w Europie i także w Polsce. NATO to nie jest pakt, którego celem jest obrona Polski, tak, Wielkiej Brytanii, czy Niemiec, czy jakiejś tam małej Estonii, Łotwy czy Litwy. To jest pakt, którego celem jest obrona interesów Stanów Zjednoczonych na świecie. Ameryce zależy, Stanom Zjednoczonym zależy, żeby kraje europejskie miały słabe armie. Dlatego, bo w tym momencie są petentami na kolanach i żebrają o ochronę armii Stanów Zjednoczonych, tak jak to ma miejsce obecnie w Polsce. Rosja nie jest zainteresowana robieniem dla Polski wojny, nie jest zainteresowana robieniem wojny nawet dla Ukrainy. Ukraina jest kwestią bezpieczeństwa Rosji, bo bazy amerykańskie na terenie Ukrainy, a także systemy radarowe czynią system obrony przeciwrakietowej Rosji, drodzy Państwo, bezbronny. Czyli Rosja pozostaje bez obrony. Do Uralu wszystkie systemy radarowe Rosji byłyby kontrolowane przez systemy amerykańskie na Ukrainie. Dlatego trzeba było zająć Krym, który odciął Ukrainę od Morza Czarnego. Natomiast Donbas powoduje stan wojny na Ukrainie, co uniemożliwia jej wstąpienie najpierw do Unii Europejskiej, a później do NATO. To są geopolityczne uwarunkowania. Natomiast to, co się podaje w polskiej prasie, która nie jest polską prasą, bo właścicielami nie są oczywiście Polacy, to jest stek kłamstw, dlatego że przyłączenie na przykład Litwy, Łotwy czy Estonii do Rosji, teoretycznie, musiałoby, drodzy Państwo, na Rosję przerzucić ciężar ekonomiczny wspierania tych trzech republik. Czyli co?
Rosja musiałaby odbudować tam przemysł, który w czasach Związku Radzieckiego tam był. Zarówno Łotwa, Estonia, jak i Litwa to były jedne z najbardziej uprzemysłowionych republik w Związku Radzieckim. Ludzie mieli pracę, to jest raz, była produkcja. W tej chwili nie ma tam gospodarstw rolnych, to wszystko poupadało, a w takich republikach właśnie w krajach nadbałtyckich jak Łotwa, Estonia czy Litwa, 50% ludzi z tych krajów wyjechało. Estonia nie liczy już 3 miliony, czy Łotwa, tylko to są kraje liczące po 1 400 000 mieszkańców. Połowa ludzi wyjechała. Zostali tylko tam ludzie starzy, podrostki i administracja. Rosji z ekonomicznego punktu widzenia nie opłaca się tych republik zajmować. Może być zainteresowana jedynie tym, żeby w tych republikach nie stacjonowały wojska w dużych ilościach Stanów Zjednoczonych Ameryki. I taki był układ. W 1992 roku to nie Wałęsa doprowadził do wycofania wojsk rosyjskich z Polski, tylko układ między Stanami Zjednoczonymi a Rosją. I ten układ zakładał, że wschodnia granica Polski, która jest dawną linią Curzona, będzie granicą Paktu Północnoatlantyckiego. I to zostało złamane, ten układ został złamany, nie do końca jeszcze, przez Stany Zjednoczone z finansowaniem zamachu stanu na Ukrainie. O bazach amerykańskich w Polsce należy jeszcze dodać jedną ważną rzecz, że to są bazy, które formalnie nie mają statusu stałego. To znaczy ten układ między USA a Rosją z 92 roku, z tamtych czasów, zakładający wycofanie wojsk rosyjskich z Europy Środkowo-Wschodniej i Polski, przewidywał, że właśnie na terytorium Polski i Europy Środkowej nie będzie baz amerykańskich. Dlatego Amerykanie robią tutaj bazy rotacyjne, a nie stałe, co jest pewnego rodzaju fikcją, bo ci żołnierze będą wycofywani i na ich miejsce będą przyjeżdżać następni. Czyli to będzie taka rotacja.
Drodzy Państwo. Ale de facto ta baza cały czas będzie istniała, czyli będzie istniała tak naprawdę cały czas będzie istniała na stałe. Zamontowanie w Polsce elementów tarczy antyrakietowej powoduje to, że celowniki rosyjskich rakiet i innych systemów obronnych będą wycelowane na cele w Polsce. Dla Polski naprawdę to nie jest korzystne z prostego powodu, ponieważ wcześniej na nas nie były wycelowane żadne rakiety z Rosji, bo nie było u nas tarczy antyrakietowej, tym samym podejrzenia, że mogą u nas znajdować się pociski atomowe amerykańskie i żołnierzy obcych państw. Na końcu tego filmiku jest doklejony filmik przedstawiający korporację Altria, który pokazuje, jakie interesy robią Stany Zjednoczone w Europie i to, że armia amerykańska jest firmą ochroniarską właśnie różnego rodzaju amerykańskich korporacji na świecie i w Polsce. To nie jest tak, że wojsko jest po to, żeby kogoś bronić. Wojsko broni interesów określonych państw. Przeczytam Wam teraz z Polskiego Radia artykuł. Konwój pancerny Brygady USA rusza do Polski. 14 stycznia oficjalne powitanie. Czyli oni przyjechali, pierwsza grupa przyjechała 8 stycznia, a oficjalne powitanie będzie 14 stycznia. 14 stycznia ma się odbyć oficjalne powitanie amerykańskich żołnierzy z 3. Pancernej Brygady Grupy Bojowej w Polsce, powiedział w TVP Info rzecznik MON Bartłomiej Misiewicz. Pierwsze grupy amerykańskich żołnierzy przyleciały w sobotę na lotnisko we Wrocławiu. Przygotowują przyjęcie wojskowego konwoju, który wyrusza w poniedziałek z Niemiec do Polski. Rzecznik MON Bartłomiej Misiewicz o wojskach USA w Polsce. Wojska sojusznicze na polskich granicach, zwłaszcza od strony wschodniej. Wiemy przecież, co dzieje się na Ukrainie. Mamy do czynienia z ciągłym prezentowaniem agresji w stosunku do wszystkich państw NATO. Mam na myśli przechwytywanie samolotów chociażby nad Bałtykiem przez siły rosyjskie. Spowodują, że bezpieczeństwo zostanie wzmocnione i będziemy mogli doprowadzić do skutecznego odstraszania potencjalnego agresora, powiedział w TVP Info Misiewicz. Tutaj jest, drodzy Państwo, przekłamanie, dlatego że te wojska w sile brygady 3,5 tysiąca żołnierzy będą stacjonować w zachodniej Polsce, a nie w Polsce wschodniej. Czyli de facto nie będą one bronić wschodniej flanki NATO. One będą w zachodniej Polsce i w każdej chwili będą mogły uciec, gdyby nastąpił Hipotetyczny atak armii rosyjskiej, ponieważ Drawsko, Żagań czy Świętochłowice to nie są miejscowości we wschodniej Polsce. Te wojska powinny stacjonować autentycznie we wschodniej Polsce, czyli województwo lubelskie, województwo podlaskie, warmińsko-mazurskie, żeby w pierwszej kolejności przyjąć na siebie uderzenie armii Federacji Rosyjskiej. Czyli one przyjeżdżają do Polski po to, żeby w mediach, w prasie cały czas był temat zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej. Czyli Rosja będzie naszym wrogiem, a te wojska będą pełniły w mediach, w propagandzie rolę, drodzy Państwo, pretekstu do kampanii medialnej o charakterze szczucia militarnego na Rosję. To dla nas jest niekorzystne. Antoni Macierewicz. Ciężka brygada USA od 12 stycznia w Polsce. Misiewicz powtórzył, że na 14 stycznia planowane jest oficjalne powitanie amerykańskich żołnierzy z 3. Pancernej Brygadowej Grupy Bojowej, a ich dyslokacja ma się zakończyć do końca miesiąca. Aktualnie witamy wojska amerykańskie, ciężką brygadę pancerną. Będzie to w sumie 3,5 tysiąca żołnierzy plus pracownicy cywilni, którzy będą rozlokowani w 5 miejscach w Polsce, powiedział. W drodze do Polski już dziś wyrusza z Niemiec sprzęt, ponad 1,5 tysiąca sztuk. W zeszłym tygodniu minister Antoni Macierewicz mówił o 12 stycznia, to jest ta kluczowa data, kiedy ten ciężki sprzęt amerykański przekroczy granicę Polski, powiedział. Jak zaznaczył, ciężka brygada będzie w stałej gotowości operacyjnej, to oznacza, że jeżeli tylko cokolwiek się wydarzy, będzie gotowa do działania. Będziemy oczywiście jeszcze w tym tygodniu witali Brygadę Lotnictwa Bojowego Taktycznego Stanów Zjednoczonych, dodał. Przypomniał także, że od kwietnia planowany jest pobyt wielonarodowej grupy wielkości batalionu. Jesteśmy przekonani, że doprowadzimy do skutecznego odstraszania potencjalnych agresorów. Taki jest główny cel, ale oczywiście także prezentacja solidarności, spójności i jedności NATO, dodał Misiewicz. Tą końcówkę należy skomentować w ten sposób, że to jest pewnego rodzaju postęp, ponieważ na szczycie NATO w Newport w Anglii w 2014 roku poinformowano Polskę, że w przypadku agresji ze strony Federacji Rosyjskiej państwa NATO nie udzielą Polsce pomocy, ponieważ nie będą w stanie tej pomocy szybko zorganizować. To było ustalone na szczycie w Newport NATO w Anglii w 2014 roku. Jak widzimy, jest 2 lata później, czyli obecnie, zmiana nastawienia państw NATO, bo przysyłają do nas sprzęt, swoje wojska, oczywiście w minimalnej ilości, ale to wcale nie oznacza, że te wojska będą nas bronić, bo one będą stacjonować w zachodniej Polsce, a nie w Polsce Wschodniej. I poza tym to, co robi Federacja Rosyjska, drodzy Państwo, jest ustalane ze Stanami Zjednoczonymi. I widać to na przykładzie Syrii, gdzie Stany Zjednoczone i Federacja Rosyjska ściśle ze sobą współpracują w walce z państwem islamskim. Między innymi utrzymują kontakty na szczeblu operacyjnym i wyżej, ponieważ chodzi o to, żeby nawzajem do swoich samolotów w Syrii nie strzelać. Tak więc ta cała retoryka agresji militarnej na Rosję w Europie Środkowo-Wschodniej ma na celu przede wszystkim skłócenie Polski z Rosją. I to dla nas jest niekorzystne, dlatego że Polska, leżąc w środku Europy, między wschodem a zachodem, może rozwijać się gospodarczo, ale pod jednym warunkiem, że będzie równowaga w stosunkach między Zachodem a Wschodem. Czyli nie możemy traktować Rosji jako naszego wroga, tylko starać się z nią nawiązać jak najlepsze stosunki, między innymi stosunki gospodarcze, czego przykładem były polskie jabłka, 1 miliard dolarów wart rynek w Rosji, bo inaczej gospodarczo Polska rozwijać się nie będzie, jeżeli będziemy tylko i wyłącznie gospodarczo skierowani na zachód. Dlatego, że w Niemczech nie potrzeba polskich jabłek, w Niemczech nie potrzeba polskich butów, polskich towarów. Te rzeczy możemy sprzedać na wschodzie. I robiąc ze wschodu dla siebie wroga militarnego, robimy też wojnę gospodarczą. To nie jest tak, że my mamy wojnę z nimi tylko militarną. To ma przełożenie na wojnę gospodarczą. Wtedy, kiedy minister spraw zagranicznych Sikorski jeździł na Ukrainę razem z prezesem Prawa i Sprawiedliwości Jarosławem Kaczyńskim, to później mieliśmy sankcje gospodarcze nałożone ze strony Federacji Rosyjskiej na Polskę, które spowodowały zakaz eksportu do Rosji towarów. W jabłkach to był miliard dolarów, w warzywach i innych owocach 300 milionów dolarów i trzeba było doliczyć do tego jeszcze około 15 miliardów dolarów produkcji przemysłowej. Rosja po Europie Zachodniej dla Polski jest drugim partnerem gospodarczym w Europie i jak sami widzicie, amerykańskie wojska w Polsce bronią interesów amerykańskich korporacji, żeby tutaj miały rynek zbytu, żeby tutaj sprzedawały, a my Współpracując z Ameryką przeciwko Rosji, nasze interesy gospodarcze w Rosji po prostu ucinamy. No drodzy Państwo, w ten sposób nie można robić dobrej polityki, ponieważ tym samym pokazujemy, że Amerykanie są od nas mądrzejsi, a my jesteśmy głupsi. Bo za te pieniądze, które byśmy mieli z handlu z Rosją czy innymi państwami na wschodzie, moglibyśmy wystawić ogromną armię, ogromne ilości czołgów, samolotów, gdyby tylko polski rząd miał do tego wolę polityczną. Ale to są ludzie kupieni przez banki, przez różnego rodzaju biznesy. Poza tym są pod naciskiem różnego rodzaju służb specjalnych, zakulisowych zagrywek i oni nie zrobią nic. I trzeba być tego świadomym. I na tym chciałbym zakończyć swój komentarz na temat przyjazdu do Polski amerykańskich wojsk. I obejrzyjcie jeszcze tutaj krótki filmik pokazujący amerykańską korporację Altria.